Witaj, Waldemar. Mieliśmy wczoraj U F O zdjęcia. Tak, na zachodzie schodziło, zobaczysz w jakiej szybkości. Tam y, widać, y, no w ciągu, jak było do góry, no w ciągu pięciu minut z góry za górę. Słuchaj, ty aparat, aparat znalazł, ten wiesz, no poszłam z tym aparatem, no to do naprawy.
No.
No to oddałam do naprawy, mówi, że po świętach będzie gotowe. Tylko do domu wróciłam, dzwoni technik i mówi, co pani chce, aparat działa. No ja mówię, jak działa? Przecież my wszystko i aku zmieniali, i baterię, i nie, przecież nic, nawet się nie włączało.
To, a co on zrobił?
Nic! Włożył baterię tylko, a u mnie nie działał. Nas nic, każdej pyta, wszyscy żeśmy wymieniali, próbowali, nic. W ogóle nie, jak włączyłeś, było czarno, nic nie włączało się w ogóle. No i aparat działa. No robiłam nim wczoraj, żeśmy robili U F O, zdjęcia. Było wczoraj, przedwczoraj i wczoraj.
Mm?
I przedwczoraj było troszeczkę w lewo. Słuchaj, a ja ci tam napisałam, nie wiem, czy to była walka, czy to jakaś walka była, czy jakoś mieli awarię.
No.
I Simone leciała do domu i potem Piotr wszedł na taras, to już nie było tego. Naprzeciwko mnie, tam gdzie jest ten zamek, wiesz, tam są drzewa.
No, no.
I są wyższe i, i mniejsze. No i właśnie w tym odcinku, gdzie pustka między drzewami, to było tak fajnie, a to była godzina gdzieś w pół do dziesiątej wieczorem. Akurat synowa wychodziła, ja wyprowadzałam, wiesz, na schody, ja mówię, ty patrz, co się dzieje.
Mm.
A u, w górę, w dół, w lewo, w prawo. Takie poruszanie się i właśnie w tym zakresie, w tym pustym między drzewami, to było bardzo dobrze widać. I po, w prawą stronę, i to było na zachodniej północy, malutka, biała, jasna gwiazdka była, ale na i nagle, i to jeszcze było, widziałeś, jak to się poruszało właśnie, że, że wiesz, od tej gwiazdki, wiesz, ta różnica jest, jak się rusza.
Mm.
Automatycznym, automatycznymi ruchami, wiesz. Ja pierwsze pomyślałam, chyba nie walczycie, albo masz awarię. No i ja tutaj, wiesz, Pyta miał aparat u siebie, bo jeszcze nie miałam odebranego tego, nie? No, to było w niedzielę. No i właśnie y, synowa szybko do domu, wiesz, poleciała, żeby Piotr poszedł na taras, już nie było nic.
To, to taki, takie widowisko jak rzadko, co?
No i patrz, i w tej, i, i nic nie masz pod ręką, nie? No żeśmy się stali, przyglądaliśmy się, nie? No i ja mówię do, do Petera wczoraj, on poszedł na ten górny taras, ci pokażę, potem tam, gdzie ja zrobiłam księżyc na próbę, bo robiłam tą, tą sobie ostrość, to robiłam tu z okna z, z Wohnzimmera, wiesz, a on z tarasu z góry robił te pierwsze ujęcia.
No. Mm.
Widzisz? I to, i to było już po zachodzie słońca.
No. Mm.
Gdzieś koło siódmej godziny to było.
Mm.
Wieczorem.
Mm.
Zobacz, widzisz czubek drzewa tutaj, widzisz?
No.
Tej tui.
Od, tej tuja od nas tutaj, co jest ta potężna, tam przy bramie jest, nie?
No.
Bo on wziął i poleciał do góry, wiesz, tam na taras ten górny, nie?
Mm.
I robił stamtąd, zrobił, popatrz, tutaj, widzisz to? Ten obiekt. Mnie irytowało właśnie tutaj, patrz, to czerwone, on ma czerwone światło tu i było przez lornetkę, bo ja przez lornetkę, jak on wziął aparat, to ja patrzyłam przez lornetkę.
No.
Tu czerwone, tutaj.
No.
Całe intensywne czerwone światło i to cały czas.
A i widzia, a, a mogłaś zobaczyć, czy są tam pojedyncze jakieś e, sz- lampki albo, albo...
I widziałam, tak, były pojedyncze światła, były.
To znaczy, że to z daleka się tak zlewa? To czekaj.
Zielone, niebieskie, nie, nie, nie zlewały się. O to chodzi.
Nie, ale, ale ten z daleka gołym okiem się zlewało albo nie?
Nie, gołym okiem to było jasne, białe, rażące.
Aha, okej. A przez lornetkę było widać poszczy...
Kolory były, kolory światła widać. No jak tutaj tak samo, zobacz, to jest drugie zdjęcie, popatrz. I mi się wydaje, że tutaj coś tutaj widać jakby, widzisz?
No.
Popatrz. Coś widać, jak, jakby obiekt w środku. Widzisz?
To co- coś tam jest, jakieś struktury. A czekaj, ja włączę nagrywanie ekranu, dobra? Bo naprawdę wyszły teraz dobre zdjęcia. I ja, jak długo to całe te zabawa tych tam obiektów?
Czekaj. On wziął aparat, poszedł do góry, no tutaj może, no to czekaj, może dziesięć minut ta obserwacja była. I on schodził i jeszcze tam, co ja wzięłam tutaj potem, jak on szedł z tarasu na dół, to ja wzięłam od niego aparat, otworzyłam okno i z okna filmowałam.
No to długo.
Tak, e, robiłam zdjęcia i jeszcze jest tam dobrze, bo widać druty te elektryczne i widać, ja robiłam raz za razem.
Zdjęcia. Mm. Mm. Całe serie.
Nowo, tak, i widziałeś, jak to się obsuwa cały czas, nad drutami, za drutem, pod drutem, pod następnym i tak i schodzi, jak schodzi za górę. W takim tempie.
No. No fajnie, kurczę.
Teraz tak, tutaj, no to, no to mówię ci, było gdzieś, no musiało być po dziewiętnastej godzinie, nie? Wczoraj, no wczoraj, która była dwudziestego trzeciego grudnia.
Mm.
No, a ten drugi obiekt to się nad nami, nad domem po prostu był.
Na, prosto nad głowami u was, czy co?
Tak, no to pięć, ale już nie wchodził pyta po ten aparat, tylko że staliśmy, ja wyszłam do domu, no bo wiesz, nocy są chłodne, a ja na boso chodzę.
Mm.
I on, no stał jeszcze może pięć minut i nagle rozbłysło to i zniknęło. Ale też, też ze światłami, nie?
Mhm. E, To, a, no właśnie, chciałem się spytać, on e, wyglądał tak samo jak tamte, jak zawsze, jak te inne, czy to, to ma tak więcej...
No bo prawie wszystkie, co widzimy, to mają światła.
Mhm. Te, te wielokolorowe,
To są w takiej, albo są w takiej, w takiej plazmie, wiesz, i ta plazma, plazma tak o, tymi światłami, wiesz, bije, nie? Bo to się można...
że się zmieniają, nie?
Tak, tak.
A, a gołym okiem, jak czasami tak widzisz blisko, to widziała, że to są poszczególne takie jakby lampki, które tam są, tak? To,
Nie gołym okiem, tylko lornetką.
a, lornetką, to widać, że to są e, lampki.
I szczególnie jedna czerwona cały czas, cały czas się świeciła, czerwona miała po prawej stronie. I tutaj popatrz, ja ci pokazuję w tym miejscu. Później jak ktoś badał, zobacz, to jest cały czas czerwona była, a tu inne to znowuż były inne kolory, wiesz?
Mm. No.
Mm. To ta czerwona cały czas się świeci i nie, i nie błyska?
Tak. I ja widziałam ją cały czas. Popatrz teraz następne zdjęcie ci pokazuję, bo pyta, on po prostu jakieś tam zbliżenie mocne robił, a ja no tam czekaj, popatrz, wczoraj się tutaj, tu widać też coś jest, widzisz?
Mm.
Zobacz.
Mm, no.
On, widzisz, dał, od, patrz, zieleń, zieleń, fioletowy, widzisz, tu ma te, i tu jakiś obiekt, ale jeden wychwyciłam, czekaj, to chyba na moich co robiłam, fantastycznie mi się wydaje, wygląda jak dysk.
Tak. Tak, tak, tak. Ta. No to...
Jak się zbliża. Teraz zobacz, e, tutaj jest następne zdjęcie, o tu właśnie znowuż masz czerwone to światło tutaj, co cały
Tam się roz... No i te zielonawy się mocno rozbłysło tutaj akurat.
ja ci przybliżę, przybliżę to, zobacz.
Mm.
Się cieszę, że mam ten aparat z powrotem.
A on w tym momencie, jak tutaj te zdjęcia widzimy, to one są na ile stopni wysokości, że mógł sobie perspektywę wyobrazić? Ile to tak wys...
Wiesz, ja z pierwszego piętra, a Pyta z drugiego piętra to zdjęcie robił, a ja z pierwszego, jakbyś stanęła na, na tym, na, no to w pier, na, na, na sześćdziesiąt stopni w pier, na samym początku oglądasz, no a później schodzi cały czas, nie?
Na sześćdziesiąt stopni. No, aha.
Teraz ja zrobiłam, popatrz, był księżyc, nie? Do góry.
No, to jest księżyc, ten, ten sierp.
To jest księżyc. Tu zrobiłam księżyc, próbę jak ja wzięłam aparat teraz z pierwszego piętra, z okna robiłam.
No.
To zrobiłam wpierw księżyc, żeby ostrość ten.
No.
No on był bardzo daleko, nie? Bo to przecież to wiesz, jak, jak drut się schowa, nie, to...
To zna... Tam znaczy, że, że był nad lądem, nie?
Tak. Bo tam są już góry, tam już...
Tak.
Patrz. Tak.
A, a gołym okiem, jak czasami tak widzisz się blisko, to widziała, że to są poszczególne takie jakby lampki, które tam są, tak? To...
Nie gołym okiem, tylko lornetką.
A, lornetką, to widać, że to są e, lampki.
I szczególnie jedna czerwona cały czas, cały czas się świeciła, czerwona miała po prawej stronie. I tutaj popatrz, ja ci pokazuję w tym miejscu. Później jak ktoś badał, zobacz, to jest cały czas czerwona była, a tu inne to znowuż były inne kolory, wiesz?
Mm. No. Mm. To ta czerwona cały czas się świeci i nie, i nie błyska?
Tak. I ja widziałam ją cały czas. Popatrz teraz następne zdjęcie ci pokazuję, bo pyta, on po prostu jakieś tam zbliżenie mocne robił. On, widzisz, dał, od, patrz, zieleń, zieleń, fioletowy, widzisz, tu ma te, i tu jakiś obiekt, ale jeden wychwyciłam, czekaj, to chyba na moich co robiłam.
Tak. Tak, tak, tak. Ta...
Fantastycznie mi się wydaje, wygląda jak dysk.
No to...
Jak się zbliża. Teraz zobacz. E, tutaj jest następne zdjęcie. O, tu właśnie znowuż masz czerwone to światło tutaj, co cały
Tam się roz... No i te zielonawy się mocno rozbłysło tutaj akurat.
ja ci przybliżę.
Jak taki dysk.
Białe światło, ale białe tu cały czas, co widziałam, to tu w tym miejscu takie czerwone tutaj było.
Mm.
Tak jakby odbierałam cały czas tutaj, ale popatrz, jakby tu jakiś taki, taki podłużny dysk był, zobacz.
Można rozpoznać, że coś tam jest, ale tutaj się jakby...
I tutaj czerwone światło było intensywne tutaj, w tym miejscu.
Mm.
Nawet widać, nie? Jest, jest, no. Przebijało się bardzo intensywne czerwone światło.
No fajnie. To dziesięć minut. W, ty, w, i w tutaj wtedy to były...
Bo żeśmy wpierw oglądali, wiesz, tak, a on też tam wpierw stał, patrzał, to zrobił serię zdjęć, znowu patrzał, potem szedł, tak?
Że... Mm. I tu były dwa obiekty? To było, y, gdzie jeden nad głową, a ten...
A ten, a ten drugi, jak on już wyszedł z domu, nie? Ten jeden, a ten drugi nad głową był.
Jeden ten nad głową. Aha, to ten drugi nad głową w tym czasie też był.
Duży był. Tak.
Mm. Włożyć, wiesz?
Czy żadna planeta czy gwiazda nie schodzi w tej szybkości?
No nie.
Z góry do dołu.
<laughs> No. No to tak.
No po prostu porusza się po horyzoncie, bo to wiesz, po horyzoncie w dół, tak?
No.
To dla nas to po linii prostej, z góry w tej samej linii.
No to dzisiaj chyba też jeszcze coś będzie, co?
Na pewno, na pewno, no bo to już mamy od znowuż od paru dni.
<laughs>
I, yy, i z tej strony nad morzem, i do góry, i z boku, i, i no już są znowuż, nie?